Znam ja te herbatki. I dlatego nie lubię swatania. Zacznie się teraz kram. Dziś nie można, prosimy jutro i pojutrze także prosimy na filiżaneczkę. I trzeba się jeszcze zastanowić. A sprawa przecież drobiazg. Żadna filozofia. Do diabła, tam jestem człowiek na urzędzie, nie mam czasu.
Dla mnie Ożenek stał się też takim pretekstem do opowiadania o tęsknocie człowieka i kobiety, i mężczyzny do bliskości z kimś drugim. I stworzyliśmy taki świat ludzi pokręconych, ułomnych, którzy garnią się do siebie, a jednocześnie rzeczywiście jest tak, że w tym całym zamieszaniu wybory stają się dosyć przypadkowe w związku z ciśnieniem wewnętrznym, ciśnieniem zewnętrznym. Ten wybór obiektu uczuć jest przypadkowy, wykreowany z zewnątrz i to bardziej nie rytuały, ile właśnie ten rodzaj presji, którą bohaterowie i mają w sobie, i mają nadaną przez kulturę, przez obyczajowość naszą.
Ładna ta kobietka.
Owszem, niczego sobie. Śliczna ta maleńka, prawda?
No patrz, zakochał się. Gotów nam na drodze stanąć. Jaka tam ładna, wcale nie ładna.
Nos za długi.
Nie, nosa nie zauważyłem. Dziewuszka jak pączuszek.
Nie, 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 nie. Mnie się też wydaje, że to nie to, że jakoś nie bardzo. Mam nawet wątpliwości, czy zna maniery wyższego towarzystwa. No i jeszcze pytanie, czy mówi o francusku?
Jaka będzie Agafia? Nie no, Agafia będzie taką kobietą jak większość kobiet.
Jaka będzie?
No. Tylko i problemy ma takie jak większość kobiet.
Ale dlaczego właściwie ona chce wyjść za mąż? Dlatego, że wszyscy wokół ją do tego zmuszają? Czy z rozsądku? Czy ona marzy o wielkim uczuciu? Jaką właściwie ona jest kobietą?
No a dlaczego kobieta chce wyjść za mąż? Dlaczego ty chcesz wyjść za mąż? Albo dlaczego jesteś już mężatką, bo nie wiem.
Z różnych powodów, każda z innych.
No więc właśnie. Myślę, że to na tym polega.
A nasza Agafia?
Nie no, nasza Agafia no na pewno chce wyjść za mąż z miłości.
Nie chciałabym tutaj naprawdę zdradzać swoich pomysłów na temat małżeństwa, moich prywatnych, bo myślę, że to byłaby rewolucja w świecie mężatek, ale pomyślałam sobie, że bardzo Agafii zależy na tym ślubie. Bardzo zależy jej.
Przecież on, kochanie, jeżeli prawdę powiedzieć, choć mój brat matkę twoją na tamten świat wyprawił. Gdyby nie to, żyłaby nieboszczka dłużej.
Więc ja mam dostać takiego okrutnego męża? Za nic na świecie nie wyjdę za kupca.
Przecież Aleksiej Dmitrijewicz jest inny.
Wcale nie. Brodaty zacznie jeść, wszystko mu po brodzie będzie kapać. Nie.
A gdzie ci prawdziwego szlachcica wziąć? Na ulicy nie czeka.
Fiokła Iwanowna znajdzie. Powiedziała, że najlepszego poszuka.
Toż ona łże, skarbie.